O nie.
Spokojnie.
To ja próbuję znaleźć tego.
Jestem, jestem.
E...
Zwijaj stąd!
Co?
Nie ma czasu na wyjaśnienia, Łazarz idzie. Dupy.
O Boże.
<laughs>
Ci mnie wystraszył. No i naraz udało się przejść.
O jest. Halo. Żyjesz?
O, żyjesz!
No ja żyję.
Gdzie jesteś?
No w placówce S C P K zabiłem.
Ale gdzie?
W Warheadzie.
O, dobra, to idę. Nie wiedziałem, że ty żyjesz.
Oh shit. Here we go again.
No chyba was powaliło.
Możemy tu zostać.
No zabiła mnie!
<laughs>
Idzie ktoś, idzie. Czarny pan.
Idzie.
Hello there.
Siema! Musimy go sprzedać.
Tak!
Ej, pomóżcie mi.
O, dzień dobry!
Cześć.
Ho, ho! O, co? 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 O! A! Biegamy, chodzimy po prostu normalnie. Biegamy.
Adam Małysz, sto dwa metry, sto dwa metry.
Cześć.
Cześć, ja, możemy się dogadać. A ja jako kto się odrodzę?
Tak. Chyba M T F.
Okej, to idę.
O ty.
Oj, to Mara. To mój kumpel, o. Ale ty się odrodzisz jako M T F. Chodź.
No,
Z moimi prawami człowieka. Nie rozwiązać.
<laughs> Dziecko i prawa człowieka to się nie łączy.
Nie.
Dzień dobry.
Siema.
No, ale patrz co mam.
Also stroke.
Going in the wind as a
<laughs> Patrz co ja mam!
Siema.
O!
Ej, ej, ej!
Za honor i chwałę ojczyzny i mamę. Nie biegaj! Jest!
Nie!
Kłaniaj się naukowcom!
Ej, ale co jest takiego?
Kłaniaj się <laughs> naukowcom!
Nie, nie, Ja nic.
Idziemy, idziemy! On jest związany, on będzie jako pomocnik.
Spoczek, bo ja zostałem zabity, jak ty tam
Mam jedno H P, nie strzelajcie.
S C P ogólnie jest nieogarnięty, bo mi się przez
Ja wiem!
Z nim ganiałem, nie udało się we mnie wbiec.
Ej,
Dlaczego on jest tutaj? Winda jest zamknięta, to po nas.
Nie, po nas.
O!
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 Ale gówno.
Do windy.
A nie, nie, nie.
Tak każe tradycja.
Nie, nie.
Tak każe tradycja, pamiętajcie.
Nie, nie, nie.
Do windy.
Nie żartuję.
On nie żartuje.
Kurwa!
O, naukowiec.
No ej.
No jak tam? O kurde, coś idzie.
Ojej.
Nie, to ja tędy przyszedłem.
To idzie.
Witajcie, moi koledzy.
Idzie twój kolega.
Dobry.
Nie.
Czyli tak, idziemy stąd.
Coś ci nie
A, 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 a!
Jeszcze raz. Co?
Statua wolności.
Mrugacz.
O.
I zamknąłem resztę, żeby przeżyć.
O, jedzie!
Ej.
Dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj.
Co jest?
No, no pojechał, bo za Markiem pojechał. Chodź, nie ma czasu. Zostawiamy Marka. Za mną.
<laughs> Zostawiamy Marka.
A?
Po prostu chciałem to przetestować.
Błogosław mnie.
Błogosławię cię. Tam raczej nie zjeżdżaj, bo tam nic nie ma.
Nie! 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 Zostaw mnie! Nie!
Gugu gaga.
U góry, u góry jest.
Oj, oj.
I na dzień wujka.
Halo, halo.
Jesteś w windzie?
Jestem w windzie.
Jesteś w windzie? Okej,
Co tu robi kapibara?
Jaka kapibara?
Coconut dogi. Ej, co?
A, to jednorożec.
Co jest? <laughs> Jeszcze nie koniec. Borys! Borys!
Jest!
Cześć! Jesteś wolny! Tak, proszę mi mówić, jak jest komp, a jak go nie ma, to też mi proszę mówić.
Komputerek.
Jak jest łazarz, to też proszę mówić.
Tak.
Wywalamy tego dziada.
Jest łazarz.
Chodź, chodź.
Robi to samo co ja robię.
Jest tu!
Ej, on tu wyszedł!
Do góry, do góry, do góry, do góry! O kurde. <laughs> Marek.
Na które piętro?
Da się atomówkę włączyć?
No nie da się, bo jest wyłączony. Ej!
Był dzieckiem.
No zostaw mnie!
Wracaj.
Śmierdzisz.
To był nieśmiałek. S C P zero dziewięć sześć. Już wiemy, jaki jest S C P.
No zasłoniłeś mi swoją mordą.
Czarny pan jest przy... A.
Widzisz, tak się układy zawiera. Trzeba być miłym, przyjaznym. Jak to?
Kurde.
Budziła się.
Nie ma takiego loła aż.
No to odwalił, idę na ostatnią audycję.
A. <laughs>
Czemu Magda dopiero jest u góry?
Jej chyba przy kąpie nie było.
Czekaj, czekaj. Yy, jestem właśnie z